Witam wszystkich w kolejnym filmie z Need for Speed Most Wanted, w którym zaprezentuję tryby gry, jakie są w grze. Niestety w stosunku do poprzedniej części jest dużo gorzej, ale pojawia się jedna nowość. Jak widzicie, trybów jest całe 5 niestety. Znany wszystkim tor, sprint, drag, eliminację oraz nowość, próba prędkości i od niej zaczniemy. Jesteśmy w grze, pojedziemy moim Eclipsem z trybu kariery, ale najpierw przejdziemy do rzeczy dosyć ważnej, czyli tuningu, którym pamiętacie, w drugiej części Undergrounda było cała otoczka, jeśli chodzi o hamownię, tutaj tego nie ma, jest tylko i wyłącznie kilka jak gdyby <clears throat> elementów, które możemy zmieniać za pomocą tych suwaków prawo, lewo, czyli bardziej czuły, mniej czuły, prowadzenie, hamulce i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, można odpalić sobie pomoc, co pomaga, co nie. I no widać, jest uproszczone, ale tak jak mówię, zmienia to prowadzenie samochodu i na przykład do pościgów, do wyścigów są inne ustawienia, na przykład do dragów inne ustawienia. Daje to, nie jest to takie tak o sobie, tylko zmienia to charakterystykę samochodu. Przejdźmy teraz już do wyścigu. Próba prędkości jest to normalny sprint, tylko po drodze są fotoradary, które zmierzą nam prędkość i sumują nam się <clears throat> nasze prędkości w czasie wyścigu. I oczywiście kto ma najwyższą na mecie, ten wygrywa. Tutaj bardzo przydaje się odnawialne nitro, które najlepiej oczywiście używać przy samych fotoradarach. No, panie, popełniłeś błąd, więc nie zarobiłeś dużo prędkości. Widzę, bardzo dobrze nam idzie, połowa wyścigu za nami.
Kolejny fotopstryk. I długi skok. Przelecieliśmy przez sufit, ale nieważne. Tego nie było w planach. Niestety to nie jest Race Driver Grid, gdzie można sobie włączyć cofnięcie czasu, jak się błąd popełniło. Dobra, wróciliśmy na pierwsze miejsce. Ale trzeba jechać szybko, ponieważ ten, kto pierwszy dojedzie do mety, <clears throat> zaczyna reset prędkości innych. Tak więc reszta jest na mecie, a mi prędkości ubywa, ale udało się wygrać. Tak więc prezentuje się nowy tryb gry, czyli próba prędkości. Kolejny tryb to tryb znany z pierwszego Undergrounda, czyli eliminację trzech przeciwników. Po każdym okrążeniu jeden odpada i wygrywa oczywiście ten, kto się zostanie. O, ktoś tam został na przystanku. Tak, a ja patrzę się na niego, a mnie inny wyprzedza. Wziął mnie gulfem. Teraz Viper się do mnie dobiera. No nieźle, kurde. Ale tak to jest trudny poziom. Dobra, trzeba wyprzedzić, bo jesteśmy ostatni. Niedobrze, niedobrze. A Gulf nam uciekł. A, przegram, nie przegram. 20 metrów za mną. Uff, dobra. Ale Gulfa już chyba nie dogonię, no niestety. Będzie wstyd i porażka przed ludźmi. A trzeba było sobie dać średni. Nikt by nie zauważył. Łatwe zwycięstwo by było.
No nic, no ale przedstawiłem, jak wygląda tryb eliminacji. No właśnie, przegrałem, no przejdźmy do kolejnego trybu, który jest znany i lubiany. Teraz oczywiście tryb drag, pewnie jesteście zdziwieni, że jadę Porsche, no ale niestety to są jeszcze pozostałości, kiedy Porsche nie wzbudzało mnie takich emocji. Oraz trasa, którą znam bardzo dobrze. Użycie <clears throat> spowolnienia czasu do tego, żeby silnik się po prostu nie przegrzewał. 16 sekund, bardzo słaby czas, a jest to trasa, którą swego czasu pokazywał jeden z graczy na naszej stronie, kiedy to jeszcze było nfszone.org i jego czas pierwszy, który taki zaprezentował, bardzo dobry, wyrównałem, ale później zrobił jeszcze lepszy, dlatego jeżdżę Porsche, bo to no niestety jest to samochód najlepszy. Spróbujmy jeszcze raz, może się uda lepiej. Ruch uliczny w dragu jest taki sam zawsze, więc można się go nauczyć na pamięć. I zawsze startujemy z tego samego miejsca, więc to jest trochę łatwiejsze. 15,7, słaby czas, no ale no nic. I to byłoby na tyle trybów wyścigowych, jakie są. <clears throat> Wróć. Pokazałem wam wszystkie tryby gry, jakie są w Need for Speed Most Wanted. Oczywiście pominąłem tor i sprint, ale nie ma sensu pokazywać tego jeszcze raz, skoro zrobiłem to w pierwszym filmie z początku kariery. Chętnych zapraszam do tego filmu. Na tym będziemy kończyć ten film i zapraszam was do następnego. Do zobaczenia!